Dzień dobry, dzień dobry, witam was wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Wujek Radzioo, a ja was zapraszam na kolejny odcinek gry Above Snakes. Um, także um, mamy już wszystko, co potrzebujemy, żeby wyruszyć w dalszą podróż. Nie mamy oczywiście y, sztabki y, srebra, ale może niedługo ją zdobędziemy. E, to tak, odblokowaliśmy sobie stację kolejową. Mógłbym tą stację kolejową przedłużyć sobie, ale po co? Nie będziemy aż tak się chyba tutaj wdrażać w to wszystko. Mamy jakiś wóz. Coś mogę z nim zrobić? Nie. Pęczek marchewki. Okej. Pracownik stacji kolejowej. Dobra, mamy kilka skrzynek. Oczywiście zbieram wszystko, bo cholera wie, co może być w tych skrzynkach. A jeśli znajdziemy srebro, to będę bardzo wdzięczny, bo będziemy mogli sobie ulepszyć dalej naszą... No to też wezmę. Bawełna zawsze się przyda. Dobra, mamy lokomotywę, którą raczej nic nie zrobimy.
Uuu. Czyżby to było to, co poszukuję? Czyżby to było srebro, którego tak bardzo pragnę? Tak, ruda srebra. Ależ przyjemnie. Nie wiem, czy nie wrócę się do, do bazy z powrotem, bo ze srebrem e, mamy możliwość zrobienia sobie ulepszenia broni, tej naszej, którą posiadamy. I sądzę, że to, to, to nie będzie, e, to nie będzie głupi, głupi pomysł. Ja tylko sprawdzę mm, sobie tutaj. Trzy sztabki. Nie wiem, ile potrzebuję na jedną sztabkę. Mam osiem. Jeżeli będę potrzebował trzy, to mamy przerąbane. A nie mogę tego sprawdzić? Piec? Uuu, czyli stać nas. Dobra, wiecie co? Jeszcze się wrócę. O, jeszcze się wrócę. Będziemy mieli najlepszą broń, jaka jest tutaj możliwa do zdobycia aktualnie. Eee, dobra. Będę miał cztery sztabki. Dobra, drut też wezmę, skoro już tutaj sobie leży. I tak, żeby zrobić... Eee, a, węgiel będę potrzebował też, dobra. Eee, czyli ja, ja wiem, co potrzebuję. To tak, będę potrzebował zrobić sztabki, będę potrzebował zrobić tą linę, tą magiczną, czyli jedna lina i dwa lotosu, a jedna lina to jest jeszcze dwie konopie potrzebuję, ok. Dobra, czyli tak, dwie konopie, na pewno potrzebuję to, e, linę, no i same te sztabki, nie? Sztabki możemy sobie przepalić tutaj. Dobra, cztery sztuki. Oczywiście możemy nowy sprzęt. Uuu, też srebrny pierścień. No ale mamy za mało srebra na to. E, na ten lepszy łuk dwa srebra. No, no niestety, ale e, nie możemy zrobić sobie wszystkiego. E, także e, zwykła lina. E, dwa kwiaty, kwiaty lotosu. E, gdzie one były? Gdzie się wrzucałem?
Dobra. Będziemy mieli tą magiczną linę. No i zostanie nam jedna sztabka, co chyba nie, nie, nie bardzo mamy co z nią zrobić. Zaraz sprawdzę. Rusznikarz. Tak, możemy już to, możemy już to wykonać. No i jedna sztabka nam zostanie, chyba że z jednej sztabki nie zrobimy sobie nic. Nie, sie, nie, siekiera, dwie, dwie sztabki. Dwie sztabki. Także niestety albo broń, albo, albo siekiera. Wybieram broń. Dobra. Szybko polecieliśmy z tą gierką. Dobra, a, węgiel. Zapomniałem węgla. Ale dobrze, że tutaj mamy go troszeczkę. Dobra, dawaj. Dobra, zróbmy naszą wspaniałą broń. Elegancko, wyposażenie. Mamy tu, mamy tu. Tutaj damy pod piąteczkę. Dobra. Teraz, moi kochani, możemy ruszać do kopalni. Dobra, napijmy, zjedzmy. Mało już nam jedzenia zostało, ale chyba nam powinno tutaj starczyć, żebyśmy mogli do niej wejść i pozwiedzać sobie. Zobaczymy, jak ciemno też tutaj będzie. Uj, diabelsko ciemno. Pochodnia. Eee, dobra, weźmy tą pochodnię na pustkę. O kurczaki.
No i że tak powiem, gdzie ja mam iść teraz? To nie ma żadnego przejścia dalej. Coś mogę jeszcze postawić? No nie. O! Aha, czyli po prostu wskoczyć do wody mogłem. Dobrze wiedzieć. A tam są te zwłoki. O, olejemy je. Mamy tutaj jakieś... O, bandaż. Mamy jakieś tutaj dwa symbole. O, ciemno jak diabli. Tutaj mamy jakiegoś wielkiego mutanta. Dobra. Bierzemy, bierzemy to srebro. Oczywiście pewnie mutanta musimy przeszukać. Ale w pierwszej kolejności srebro jest ważniejsze. Dobra, przeszukajmy sobie. Ruda złota. I zegarek kieszonkowy. Patrzcie, nie mamy, nie mamy naszego życia. A nie, mamy tu. Yy, żywność. Coś się chwilowo zawiesiło. A, czyli musimy z drugiej strony także pokonać yy, jakiegoś przeciwnika. Tak jest. Dobra, mamy to.
Srebrna... O, luksusowy ten. Elegancko. Dobra, zbierzmy to, co tutaj jest. Nasz mózg już nie działa tak, jak powinien. Sobie wyrzucimy, tego nie potrzebuję. Czy mam coś na psychiczne? Dobra, mam. Na zmęczenie? Chyba nie mamy nic na zmęczenie. To niedobrze. To niedobrze, także będziemy musieli tutaj sobie troszkę wolniej pochodzić. Dobra, nie wiem, co nas tutaj czeka. O kurczę. Witaj, znów się spotykamy. Musisz być bardzo zaskoczona, widząc nas tutaj wszystkich naraz. Oddzielnie byłyśmy w stanie udzielić niewielkich wskazówek, ale teraz wszyscy, wszystkie zdecydowaliśmy się w tej pamiętnej chwili porozmawiać z tobą. Tutaj w tym miejscu, ze wszystkich miejsc, gdzie czas i materia spotyka się, moje dziecko, nastąp, mm, nastąpiło zapomniane wydarzenie. Zauważysz, że mechanizm y, przestały się obracać i od tego czasu wszystko jest zatrzymane. Niefortunne rzeczy spotkały to miejsce, gdy wdarł się tu człowiek. Zawsze mają oko na błyszczące materiały, yy, nigdy na konsekwencje. Cóż, coś zostało zabrane, klucz, który wszystko nakręcał. W chwili, gdy to się stało, mechanizm pękł i rozrzucił kawałki w zaświatach. Dzięki temu wydarzeniu coś większego, coś potężnego rozpętało swój gniew na waszym świecie. Konsekwencje czego ty i wszyscy inni odczuwacie. Biegiem czasu znaleźliśmy fragmenty jeden po drugim i dałyśmy je komuś, komu mogły, mogłybyśmy zaufać, że poradzi sobie z wyzwaniami i strachem. Po znalezieniu ostatniego kawałka zebrałyśmy się tutaj i czekałyśmy, aż się pojawisz. I oto jesteś. Weź ten ostatni fragment po połączeniu z innymi powinno dać ci prawdziwe wskazówki, jakich nigdy wcześniej nie czułaś ani nie widziałaś. Niech cię prowadzi, podczas gdy my będziemy tu, czekając, aż wrócisz, by przywrócić porządek temu, co zostało zniszczone.
O kurczaki. Fragment, podążaj za sygnałem kręcącego kalendarza. Tak, to jest to miejsce. Więc wróciłaś. Jaki jest powód twojego powrotu? Ach, ten przedmiot nie do końca orientuje się w jego zastosowaniu ani pochodzeniu, ale to moje ostatnie trofeum, podarowany mi przez samego prezesa spółki kolejowej. Co? Jak, jaka bezczelność? Nigdy nikomu niczego nie dałem z mojej kolekcji, ani nie zacznę tego robić. Zrobiłaś mi solidną przysługę, dostarczając tę wodę święconą. Mm, pasuje do mojej kolekcji i smakuje adekwatnie do swojej wartości. Przysługa za przysługę. Możesz go ode mnie kupić za pięćset monet. Jest twój. A, myślisz, że, że wiesz więcej o artefaktach niż ja? Nie ma mowy. pięćset po kosztach. Nie mogę tego buchnąć? Kurde. Dobra. Dawaj to. Weź klucz. O kurde. Wszystkie fragmenty kalendarza. Dobra, lecimy tam. Szybciutko. Eee, tutaj mamy to przejście zablokowane, czyli muszę iść tędy znowu. Dobra, moja postać jest bardzo zmęczona, ale powinniśmy sobie poradzić. Mamy wszystkie fragmenty. Szybciutko, szybciutko.
Mechanizm został przywrócony do pierwotnej formy, dzięki czemu starożytny kalendarz ponownie się obraca. Data i godziny są w porządku, a świat stał się taki, jak powinien być. Nawet pomruki na zewnątrz ustały, a niebo zamknęło swe szczeliny. Wszystko dzięki tobie, Ayano. Pomogłaś przywrócić porządek na świecie. Zawsze wiedziałyśmy, że wybranie ciebie do tego zadania było właściwym wyborem. Twoja siła, ale też i twoje pochodzenie, Ayano. Jesteś dzieckiem, które narodziło się w konfrontacji. Byłaś tym, która mogła naprawić zepsuty, zepsute relacje. Tam, gdzie perspektywy się różnią, można patrzeć przez oba okulary. Spójrz na dobro, które zrobiłaś, Ayano. Nie tylko pomogłaś nam, ale także wielu innym wokół ciebie, podczas gdy nie musiałaś tego robić. Pomogłaś rybakowi, panu Krodowi, który w zamian nauczył cię, jak łowić ryby, jakich zapragniesz. Biedny rybak z lodowego jeziora nadal y, dzieliłby się swoim codziennym połowem z niedźwiedziem polarnym, gdyby nie ty. Pomogłaś tym biednym braciom Brown, ich starą matką. A potem przypieczętowałaś to, zabijając ją. Pewnie pomyślałaś, że to było słuszne. Pomogłaś nawet Brydowi uzupełnić zapasy, kiedy za bardzo bał się wyjść na zewnątrz. Jesteśmy z ciebie dumne. Tam, gdzie przemysł rujnował i zatruwał naturę, ty podejmowałaś właściwe decyzje i pomogłaś to zrównoważyć. Tak jak powinno być. Teraz możemy odejść i odpocząć w zaświatach. Dziękuję i obyśmy mogły zobaczyć się w, innych, w innym czasie i miejscu. No i tak, moi drodzy, to był krótki, e, krótkie zakończenie, ale powiem wam w ten sposób, już dawno w tak dobrej grze się nie bawiłem. Zarówno elementy budowy, jak i walki, wszystko mi się podobało. Questy dopełniały tą całość, także naprawdę jestem zadowolony z tej rozgrywki i dziękuję wam, żebyście, że byliście razem ze mną. Oczywiście coś nam się na sam koniec zawiesiło, ale to chyba nic takiego. Dobra, łączne składniki spożywcze i chyba będziemy tutaj już kończyć nasz odcinek. E, także ja dziękuję wszystkim za uwagę. Do zobaczenia. Cześć. Trzymajcie się. No i dobra. Mamy to, moi drodzy. E, to już zombiaków nie powinno być. E, także bardzo z tego powodu się cieszę. Mamy grę, którą przyszliśmy. E, osiodłaj konia. Zaraz sprawdzimy. E, kupiec na pustyni. Zaraz przekonamy się, czy na pewno nie ma e, już zombiaków. E, zombiaczki są, ale mamy grę ukończoną. Także ja dziękuję jeszcze raz. Trzymajcie się. Do następnej serii. Cześć!